Czy śniły ci się pieniądze? Oto znaczenie tego snu. Pieniądze w snach symbolizują wartość, sukces, możliwości oraz poczucie własnej wartości. Mogą odzwierciedlać Twoje podejście do spraw finansowych, ale także emocjonalnych i duchowych zasobów. Znalezienie pieniędzy. Pozytywny znak, symbol szczęścia, nowych szans i niespodziewanych korzyści. Może to również oznaczać, że odkrywasz w sobie nowe talenty lub wartościowe cechy. Zgubienie pieniędzy może sugerować stratę, brak pewności siebie lub lęk przed niepowodzeniem. Taki sen może wskazywać na obawy związane z finansami lub poczuciem własnej wartości. Otrzymywanie pieniędzy, symbol wsparcia, docenienia i nagrody za twoje wysiłki. Może to także oznaczać, że czeka cię pomyślny okres w życiu. Dawanie komuś pieniędzy może oznaczać hojność i chęć pomocy innym. Jednak jeśli w śnie masz obawy przed oddaniem pieniędzy, może to sugerować lęk przed utratą kontroli nad własnymi zasobami. Kradzież pieniędzy, symbol utraty czegoś ważnego lub poczucia niesprawiedliwości. Może to również oznaczać obawy przed tym, że ktoś cię wykorzystuje lub manipuluje. Brak pieniędzy w śnie może wskazywać na lęk przed porażką, poczucie braku bezpieczeństwa lub niepewność w jakiejś dziedzinie życia. Często odzwierciedla również twoje obawy dotyczące realnej sytuacji finansowej. Duża suma pieniędzy może oznaczać sukces, pewność siebie i osiągnięcie celu. Jednak jeśli w śnie boisz się stracić te pieniądze, może to wskazywać na lęk przed odpowiedzialnością lub nadmierną presję. Liczenie pieniędzy oznacza analizowanie swoich zasobów, zarówno finansowych, jak i emocjonalnych. Może to być znak, że zastanawiasz się nad swoimi możliwościami lub podsumowujesz pewien etap w życiu. Pieniądze w snach nie zawsze dotyczą finansów. Mogą symbolizować twoją pewność siebie, relacje i to, jak oceniasz siebie oraz innych. Sen o pieniądzach przypomina, że to, co naprawdę cenne w życiu, nie zawsze da się przeliczyć na gotówkę. Zastanów się, jaką wartość przedstawiają dla ciebie pieniądze i jak wpływają na twoje życie. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.